Witam. Tam kolega mnie prosił, żeby mu nagrać jeszcze te perłowe pasiate. Dopiero je połapałem. Słuchajcie, jest tutaj 2, 6 jest starych, 6 starych jest. I są 4 te młode. Nie? Myślałem, że ich więcej. Też ja mam jednego takiego boczatka, ale tego nie liczę, czyli to 10 sztuk, nie? To w klatce one są takie zestresowane. Ja ich nie łapię w ogóle. No to widzicie, jakie są z głowy. W piórach są różne, są i 10, są i 7, 6 są. To są stare, to są młode. Młode to są po nich. Ja po nich nie dawałem za bardzo gołębi siedzieć, bo one krzyżowały się z innymi perłami. No takie perłówki młode. No to są. Jeszcze spróbuję je tutaj pogonić. Tamten film, jak one są wypuszczone na wolierę, jest fajniejszy. To widać, że są wyprostowane. Tutaj się pokuliły, bo siedzą zestresowane. Tak to wygląda. Wiadomo, że inaczej w klatce jest, to są poszczepione gołębie. Mówię, ja ich w ręce nie łapię w ogóle. A chcę się pozbyć w całości. Nie na sztuki, absolutnie. Tylko w całości. Przepraszam, światło mi zgasło. Jeszcze trochę tutaj poruszam, żebyście zobaczyli. Kolega miał jedynie wziąć. Już zaliczkę mi zapłacił, no ale przeprosił, bo rozchorowały mu się gołąbki. Ja ci odeślę te pieniążki spokojnie. Nie, rozumiem. To lepiej, żeby, wiesz, nie, jak masz w chorobę jakąś tam wsadzać je, to po co?
No mówię, w klatce to nie tak. Może wezmę je mniej sztuk może. Nie, patrzę teraz, że jest 5 starych, 5 młodych. No dobrze, coś mi nie pasowało. Ta jedna skupka tam miała niebieską. No dobra, dobra. Dobra, zanoszę je do gołębnika. Chciałem tam je popatrzeć tutaj, tak żebyście zobaczyli, jakich jest mniej, ale nie chce mi się za bardzo. No tak wyglądają, no tak wyglądają gołąbki. To jest stare. A to jest stara samica. No, mówię, no one są. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się.